Czy Cristiano Ronaldo się odkleił? Albowiem te dwa cytaty wzbudziły dużo kontrowersji. Pierwszy dotyczył Messiego. Na pytanie, czy Messi jest od niego lepszy, odpowiedział, że się z tym nie zgadza i że nie chce być skromny. Tu już więc było wiele komentarzy od kibiców Team Messi, Team Ronaldo. Drugi cytat jednak bardzo się zestarzał. Uwaga, konkurs! Wygraj 100 zł. W bramce znajdź polskiego piłkarza i napisz jego nazwisko w komentarzu. Odpowiedz też na pytanie, w jakim klubie grał najlepiej. 30 listopada zostanie wybrana jedna osoba, która zgarnie stówkę. Musisz oczywiście subskrybować ten kanał i obserwować mnie na TikToku i Instagramie. Powodzenia. Albowiem CR7 opowiadał o mundialu jako o turnieju, który nie jest mu potrzebny do pełni szczęścia. Powiedział, że wygrana w Mistrzostwach Świata to nie jest jego marzenie. No i kibice wyciągnęli jego stare wywiady, w których to mówił wprost, że wygranie mundialu to jego marzenie.
But World Cup, it's a dream. It's a dream.
Ale wtedy jeszcze Messi tego nie uczynił. To może dlatego zmienił zdanie. Chyba że po prostu dojrzał i zmienił swoją decyzję. Co sądzicie? Napiszcie w komentarzu.